Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, przed Wami kolejna część testu z serii pracy cyklicznej akumulatorów AGM. Jak widzicie, przed Wami akumulator Inerge o pojemności podobnie jak poprzednie 9 Ah. No cóż, zdecydowałem się na test tego akumulatora po Waszej namowie, ponieważ nieszczególnie chciałem go testować. Starałem się Wam pokazywać raczej egzemplarze warte uwagi, a na temat tego akumulatora miałem już wyrobione zdanie. No ale czego się nie robi dla widzów. Chciałbym podkreślić, że to będzie ostatni test pracy cyklicznej akumulatorów AGM, dlatego że poświęcam sporo czasu na te testy, a oglądalność jest, umówmy się, taka sobie. Tak czy inaczej, ja zapraszam Was na test tego akumulatora. Za chwilę przedstawię szczegóły i zobaczycie sobie wyniki. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że Inerge to pierwszy akumulator, który trafił do mnie naprawdę bardzo dobrze zabezpieczony. Powiem szczerze, przeglądając kartę katalogową, ja Wam już ją pokażę, również nie ma się do czego przyczepić. Porównamy sobie oczywiście akumulator Inerge z pozostałymi testami, z pozostałymi wynikami, ale rzućmy sobie okiem na początku na informacje podane przez producenta. I wydaje mi się, że należałoby wspomnieć, że akumulator Inerge przeznaczony jest do stosowania w systemach, w których akumulator pracuje buforowo. Niestety wiele osób kupujących czy też wybierających tą markę stosuje ten akumulator do pracy cyklicznej. Niemniej jednak, jak sobie przejrzymy zastosowania tego akumulatora, no to zobaczcie, systemy fotowoltaiczne. No, systemy fotowoltaiczne chyba nie pracują w trybie buforowym. No ale nieważne, przejdźmy sobie do parametrów technicznych. Pojemność 9 Ah przy obciążeniu 20-godzinnym, waga 2,4 kg. No i oczywiście wagę pozwoliłem sobie sprawdzić i co tam nam waga pokazuje. 2 kg i 435 gramów, a więc tutaj jest ok. I oczywiście szybkie porównanie. Nerbo ważył 2 kg i 397 gram, a więc nieco mniej. SSB, no tu mamy 2 kg 667 gramów.
I CSB, najcięższy z tego zestawienia, 2 kg i 758 gramów. Wróćmy sobie do karty katalogowej. No i zobaczmy, mamy podaną rezystancję wewnętrzną 16 miliomów w przypadku naładowanego akumulatora w temperaturze 25 stopni. No, ja taką temperaturę tutaj w pomieszczeniu mam, a więc sprawdźmy sobie, jaka jest rzeczywista rezystancja wewnętrzna. Inerge chwali się rezystancją o wartości 14,5 milioma, a więc jest nawet lepiej niż podaje producent. Dla porównania Nerbo 16 miliomów, SSB 12,5, natomiast CSB 12,7 milioma. A więc również na razie wszystko się zgadza. Wróćmy do karty katalogowej. No i teraz w kwestii pracy cyklicznej. No oczywiście cały czas pamiętajmy, że to akumulator do pracy buforowej, niemniej jednak w bardzo ładnej karcie katalogowej producent podaje nam żywotność zależna od głębokości rozładowania i zobaczcie, ten akumulator przy rozładowaniu 100% po 200 cyklach powinien stracić 40% pojemności. Ja Wam nie będę pokazywał kart katalogowych tych pozostałych akumulatorów, jednak one tam są bardzo zbliżone i z tego co kojarzę, to ich żywotność to jest około 300 cykli, a więc mamy tutaj rzekomo o 100 cykli mniej. No to wskazywałoby faktycznie, że ten akumulator tak średnio nadaje się do pracy cyklicznej. No i dobrze, moi drodzy, jeszcze rzut okiem na datę produkcji, 2023 rok, styczeń, a więc w miarę świeży akumulator. Cały test był przeprowadzony za pomocą elektronicznego obciążenia EBD A20H. Akumulator był rozładowywany prądem 5 A do napięcia 9,6 V. Zresztą przejdźmy sobie do tej tabeli. Następnie był podłączony pod ładowarkę. Ładowarka, która ładowała do napięcia 14,4. Po spadku prądu przechodziła w bufor i na tym buforze sobie ten akumulator siedział do następnego dnia. No i dobrze, moi drodzy, mamy tutaj porównanie tych akumulatorów. Zobaczcie sobie, no najlepiej chyba z tej całego zestawienia wypadł akumulator CSB, który bardzo ładnie trzymał pojemność do ostatniego 30 cykla. Niewiele gorzej wypadł akumulator SSB. No Nerbo tutaj, pamiętacie, zakończył tak słabo. No i dobrze, jak na tym tle wypadnie Inerge, już Wam pokazuję. Na podstawie karty katalogowej oszacowałem sobie, że ten akumulator powinien dysponować pojemnością niecałe 6 Ah. Porównując do Nerbo, Tutaj nam podobnie producent zadeklarował. SSB, pamiętamy, że tutaj troszkę chyba przeszacował sobie producent, no ponieważ zadeklarował 6600 mAh. W przypadku CSB 6200, no Inerge całkiem skromnie, powiedzmy 5961 mAh. No i zobaczmy, jak to wyglądało. Pierwsze rozładowanie 6199 mAh. Już na początku mamy więcej niż producent deklaruje. Lećmy sobie dalej. Pamiętajmy, że pierwsze trzy cykle to zawsze są takie cykle wzrostowe. No i mamy tu 120% deklarowanej pojemności. No i moi drodzy, w tym miejscu chciałbym Wam powiedzieć, że to koniec dobrych wieści na temat tego akumulatora. Tak jak się spodziewałem, kolejne cykle, niezależnie czy mieliśmy do czynienia z przerwą weekendową, czy też nie, kończyły się coraz gorzej. I powiem szczerze, spodziewałem się takich wyników, natomiast no może nie aż tak drastycznych. Zobaczcie, po 30 cyklu zostało nam 25,5% deklarowanej pojemności. Po 30 cyklach. Powiem Wam szczerze, że to Nerbo nie skończył tak źle jak Inerge, bo narzekaliście na Nerbo, a tam padało też wiele komentarzy na temat, że zbyt głęboko rozładowywałem ten akumulator zbyt dużym prądem, ale <laughs> zobaczcie sobie, że zarówno SSB, jak i CSB, trudno tu też nie wspomnieć o akumulatorze Enerblock, którego nie widać w tym zestawieniu, bo on miał większą pojemność po prostu. To była 15, więc trudno porównywać, ale również akumulator Enerblock całkiem przyzwoicie sobie radził przy tych kolejnych cyklach. Natomiast Inerge, powiem szczerze, <laughs> nie wiem po prostu jak to podsumować. W tym miejscu nasuwa mi się jedna myśl. Już wiem, dlaczego akumulatory AGM mają tak kiepską renomę podczas pracy cyklicznej. Właśnie ze względu na takie egzemplarze, na takie sztuki. Naprawdę, moi drodzy, to się nie nadaje do niczego. Nie kupujcie tanich akumulatorów typu Inerge, Volt, CSSB, Blue Box czy cokolwiek innego. Wszystko, co jest tanie, po prostu to jest jakiś dramat. 25%. Żeby było ciekawiej, no, pewnie zwróciliście uwagę, że te końcowe cykle po prostu już miały dość niewielki spadek. Mamy tutaj takie wypłaszczenie tego spadku. Skąd to się wzięło?
Otóż już Wam pokażę, skąd to się wzięło. Zobaczcie, to jest zrzut ekranu chyba z 26 cyklu, 1918 mAh. Zobaczcie, co się dzieje z tym akumulatorem. Najpierw pada nam jedna cela, potem pada nam druga cela. I gdyby to napięcie odcięcia było jeszcze niższe, to pewnie byśmy widzieli tu kolejne cele. Co ciekawe, zwróćcie sobie uwagę, to jest zrzut po jakichś 5-10 minutach po wyłączeniu obciążenia. Napięcie spoczynkowe tego akumulatora to prawie 13 V, <laughs> gdzie on zupełnie nie ma pojemności, właśnie ze względu na te padnięte cele. No i tu macie jeszcze w powiększeniu to podsumowanie, jak to wygląda. Wygląda to po prostu dramatycznie. To jest dramat. Nasuwa się na język dużo poważniejsze stwierdzenie, ale to jest dramat. Niewiele droższy jest SSB. A to się nie nadaje do niczego. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że wystarczy tego gadania. Mam nadzieję, że Was usatysfakcjonowałem tym testem. Nie piszcie, że tam wysechł, że może coś tam podobnie pisaliście w przypadku testu Nerbo. To tam ładowałem podwyższonym napięciem, nasączyłem maty, nic to nie daje. Tu po prostu doszło do całkowitej degradacji tego akumulatora. On się nie nadaje już w tej chwili do niczego. Mam nadzieję, że ten film da do myślenia ludziom, którzy chcą inwestować w tanie akumulatory AGM. Jak to mawiają, cena czyni cuda. Ja wiem, ale nie w przypadku akumulatorów AGM. Z tego miejsca chciałbym Wam podziękować, pozdrowić serdecznie. Ja myślę, że w zanadrzu mam jeszcze takie podsumowanie tych najlepszych wyników, najlepszych akumulatorów. Ja zrobiłem im jeszcze kolejne 30 cykli, takich bardzo szybkich, ciężkich, trudnych. To są cykle następujące jeden po drugim, czyli mamy rozładowanie, ładowanie, od razu rozładowanie i ładowanie. Rzadko który akumulator wytrzymuje takie katusze. Zobaczycie sobie, jak dobrej klasy akumulatory trzymają poziom. Natomiast pewnie widzieliście jeszcze tutaj rozruchowy, ale to będzie osobna część. Jak zwykle dzięki Wam za uwagę, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!